Cześć, z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj opowiem Wam o mojej pierwszej wydanej książce w temacie dysleksji. Dlaczego powstała, do kogo jest skierowana, jak z niej korzystać. Na końcu będzie także scenariusz zajęć właśnie na podstawie tej książki. Zapraszam serdecznie. Dysleksja, historia Lilki, wydawnictwa Impuls. To moja książka, a raczej bajka dla dzieci, opowiadanie. I dlaczego ją stworzyłam? Z bardzo prostego powodu. Chciałam wypełnić lukę. Lukę, ponieważ brakowało mi narzędzia, konkretnego narzędzia do rozmowy z dzieckiem na temat dysleksji. Czyli takiego materiału, który nie straszy naukowym żargonem, natomiast opowiada w taki ciepły, aczkolwiek rzetelny i adekwatny do realiów osób z dysleksją sposób o nie tylko samej definicji dysleksji, ale także doświadczeniu osoby z dysleksją. W tym celu stworzyłam postać Lilki. Lilka to by the way w życiu takim realnym moja ukochana bratanica, której tą książkę właśnie dedykuję. Co prawda ma dopiero 2 lata, ale później doceni. <laughs> Lilka to dziewczynka, która przychodzi do klasy pierwszej szkoły podstawowej i zauważa, że czyta trochę wolniej w porównaniu do rówieśników, zaczyna uciekać od tego czytania, pojawiają się trudności społeczno-emocjonalne i Lilka trafia na diagnozę dysleksji. Dopiero wtedy wprowadzam to słowo i tłumaczę, czym ona jest. Ale właśnie mając na uwadze kontekst, jak zachowują się rówieśnicy w kontekście osoby z dysleksją w klasie, co mogą robić dobrego, a w czym mogą przeszkadzać. Mogą być barierami dla Lilki, dla dziewczynki z dysleksją w klasie. Co może zrobić nauczyciel w klasie? Co może zrobić rodzic? I na czym polega diagnoza? To właśnie kluczowe informacje, które dziecko z dysleksją zdobędzie i każde dziecko zdobędzie, czytając właśnie tę książkę. Ta książka to także doskonały wstęp do rozmowy o mocnych stronach, bo okazuje się, że Lilka może i ma trudności w czytaniu i pisaniu i może z grzegżółką będzie miała problem, żeby ją napisać. Natomiast ma wiele innych wspaniałych, mocnych stron i talentów. I to właśnie też o tym jest ta książka, że jesteśmy różni.
Inni, ale inny nie oznacza gorszy. Książka powstała w 2024 roku w lato i została wydana tuż przed Światowym Tygodniem Świadomości Dysleksji. Co oznacza, że na rynku tutaj edukacyjnym, pedagogicznym już trochę czasu jest. I dzisiaj z dumą, taką naprawdę szczerą, ogromną dumą mogę powiedzieć, że ta książka sprawiła, że w wielu szkołach w całej Polsce, w wielu gabinetach, bibliotekach i w wielu waszych domach ta książka i temat dysleksji zawitał. I to mnie cieszy najbardziej. Do kogo skierowana jest ta książka? Ja jako autorka powiedziałabym, że przede wszystkim do uczniów klas 1-3, do dzieci młodszych. Natomiast kiedy czytam Wasze recenzje, Wasze opinie, że ta książka jest dla każdego, że jest też dla osób dorosłych, dla młodzieży, to moje pedagogiczne serce po prostu, wiecie, bije dwa razy mocniej. Zatem książka przyda się z pewnością w Waszych szkołach. Jeżeli jesteście pedagogami, psychologami, to można ją czytać na Waszych zajęciach korekcyjno-kompensacyjnych, na Waszych zajęciach TUS, na warsztatach psychoedukacyjnych, szczególnie wokół tego tygodnia świadomości dysleksji. I wiecie, ja to teraz mówię, nie że wymieniam listę rzeczy, które chciałabym, żeby zaistniały. One już się dzieją, ta książka już jest, funkcjonuje i mam spory feedback, dlatego ja wymieniam rzeczy, które już się zadziały. W książce pojawia się też wątek innych rówieśników z innymi trudnościami. Zatem ten temat neuroróżnorodności, ale także spektrum autyzmu czy ADHD, również śmiało można o nim rozmawiać, czytając właśnie historię Lilki. A teraz pokażę troszeczkę więcej książki, dosłownie od środka. Za grafiki odpowiada Łukasz Ignaciuk. Cóż, zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa, ponieważ jest to prywatnie mój mąż. Do wygenerowania grafik były na pewnym etapie potrzebne narzędzia AI. Zatem książka to nasze wspólne tutaj dzieło, zarówno graficznie, jak i tekstowo. Ona została tak podzielona, że z jednej strony jest zawsze tekst, największą możliwą czcionką, jaką mogłam to zrobić, bo czasami tekst jest dłuższy na stronie. Zatem dbałam o to, żeby to było przyjazne dla osób neuroatypowych, a po drugiej stronie jest grafika. Co ważne, na samym końcu dodałam też taką część stricte merytoryczną, I ona jest dla nauczycieli, terapeutów, specjalistów, czyli 10 pytań i odpowiedzi na temat samej dysleksji. Takich wiecie, takich kluczowych, typu definicja najnowsza dysleksji, jaki jest procent populacji osób z dysleksją w Polsce, jakie dostosowania nauczyciel może wprowadzić, o czym pamiętać, jeżeli jesteś nauczycielem albo rodzicem. I z tyłu oczywiście literatura. Natomiast na samym końcu, oprócz mojego krótkiego bio, a warto dodać, że jeszcze wtedy nie miałam tego dry przed imieniem i nazwiskiem, ale to fajna pamiątka, otrzymałam 3 recenzje, na których bardzo mi zależało. A mianowicie pierwsza recenzja jest recenzją profesor Marty Łockiewicz, czyli wybitnej specjalistki w dziedzinie dysleksji obecnie w Polsce i nie tylko na arenie polskiej, ale także recenzja Marty Badowskiej, która jest dyrektorką szkoły, terapeutką, ale także dyrektorką Polskiego Towarzystwa Dysleksji. I jeszcze recenzja Kacpra Młynarkiewicza, czyli aktora osoby dorosłej z dysleksją. Książka wdarła się szturmem, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, do tego edukacyjnego, pedagogicznego świata i oprócz wielu osób z edukacji, które tę książkę polecają, tutaj dodam kilka zdjęć, kilka recenzji. Mamy tutaj Przemka Staronia, Martę Młyńską, mamy Zytę Czechowską, mamy tutaj naprawdę gro ludzi. To jest też dla mnie osoba szczególnie ważna, której mogłam opowiedzieć o tej książce i która zgodziła się na takie zdjęcie i w ogóle rozmowę, a mianowicie profesor Marta Bogdanowicz. Nie wiem, czy muszę opowiadać więcej, kim ona jest, ale dobrze. Profesor Marta Bogdanowicz to wybitnie, absolutnie specjalistka w dziedzinie dysleksji, psycholożka, osoba, która założyła Polskie Towarzystwo Dysleksji, której książki oprócz tego, że tkwią na moich <laughs> półkach i które uwielbiam, to tkwią z pewnością także na Waszych, jeżeli tematyką dysleksji jakkolwiek zaczęliście się interesować. Zatem to dla mnie ogromne wyróżnienie. Cel tej książki jest szalenie prosty. Ma otwierać rozmowy na temat neuroróżnorodności, na temat mocnych stron, na temat dysleksji, spektrum autyzmu czy ADHD. Gdzie można nabyć książkę? W wielu naprawdę miejscach w sieci, tutaj kilka screenów, we wszystkich możliwych popularnych księgarniach, także oczywiście zapraszam. Natomiast cieszy mnie też ogromnie to, że książki trafiły do kilku uniwersyteckich bibliotek pedagogicznych. Książka jest między innymi w Bibliotece Uniwersytetu Gdańskiego. Na końcu chcę Wam podpowiedzieć, może Was zainspirować do tego, jak z tej książki można korzystać, ponieważ ja jako pedagog szkolny, osoba, która pracuje w szkole i prowadzi warsztaty z dziećmi klas między innymi 1-3, miała okazję no właśnie moją książkę z uczniami czytać. I tutaj pokażę Wam gdzieś screen przygotowanego przeze mnie scenariusza, który doskonale się sprawdzi na takie zajęcia psychoedukacyjne z uczniami z klas 1-3. Choć proces pisania tej książki był szalenie satysfakcjonujący dla mnie, bardzo czuję, że to było takie ważne, to ten moment, kiedy książki trafiają do Waszych szkół, do Waszych domowych bibliotek, jest jeszcze bardziej satysfakcjonujący, więc serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które już tę książkę mają, które ją czytały i dzięki którym ten temat dysleksji i neuroróżnorodności w Polsce zaczyna pulsować naprawdę na całego i to od najmłodszych lat w rzetelny sposób. Zapraszam Was serdecznie oczywiście do nabycia takiej książki. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu i cóż, do zobaczenia następnym razem.